Z kolei pierwszego historycznego snowboardowego Pucharu Świata w Polsce do udanych nie zaliczy Oskar Kwiatkowski. Na trasie w Krynicy Zdroju odpadł w 1/8 finału.
Krynica-Zdrój jest w ten weekend stolicą alpejskiego snowboardu. Pierwsze w naszym kraju zawody Pucharu Świata na 1/8 finału zakończył Oskar Kwiatkowski.
Apetyty rosły w miarę jedzenia. Oskar Kwiatkowski był trzeci w eliminacjach, ale odpadł już w 1/8 finału. Pokonał go zdecydowanie Benjamin Karl.
Miałem duże ambicje, więc też duży później, duży nerw miałem za deskami. Podbijało mi na tych nierównościach i no nie miałem frajdy z tej jazdy właśnie w tej 1/8.
Zawody ostatecznie wygrał Austriak Andreas Prommegger. W rywalizacji kobiet triumfowała Niemka Ramona Theresia Hofmeister. Żadna z Polek nie awansowała do finału. Jutro szansa na poprawę, jeśli chodzi o biało-czerwonych, bo czeka nas drugi dzień rywalizacji na Jaworzynie Krynickiej. Transmisja z zawodów od 12:30 w Eurosporcie 1 i Eurosporcie Ekstra w playerze.
Polska słynie z organizacji najlepszych pucharów świata w skokach narciarskich. Teraz spróbowała swych sił w snowboardzie. Nadzieje na polskie podium w Krynicy były duże. W końcu mamy mistrza świata Oskara Kwiatkowskiego, ale tym razem górą byli weterani. Więcej o zawodach Jakub Pobożniak.
Historyczny pierwszy dzień z Pucharem Świata w snowboardzie w Polsce za nami. W Krynicy do ostatnich chwil baliśmy się, że zima przegra z wiosną, ale tak na szczęście nie było. W samych zawodach natomiast młodość przegrała z doświadczeniem, bo zwyciężył 43-letni Austriak Andreas Prommegger. U pań triumfowała natomiast Niemka Ramona Teresa Hofmeister. A co u gospodarzy? Ano 11. miejsce Oskara Kwiatkowskiego i leciutkie, leciutkie rozczarowanie licznie zgromadzonej tu publiczności. Tym bardziej, że Oskar po eliminacjach zajmował trzecie miejsce. Pech chciał, że w 1/8 finału trafił na już zdobywcę kryształowej kuli Benjamina Karla, który ten wyścig, kto pierwszy do mety, wygrał. O emocjach związanych z pierwszym historycznym startem w Polsce opowie nam sam Oskar Kwiatkowski.
Myślę od początku tych zawodów, że to naprawdę wielkie, wielkie dzięki i będę to jeszcze powtarzał dużo razy organizatorom, bo super naprawdę robota. Jak na tą pogodę to jest wyśmienite warunki i coś pięknego naprawdę. Ten Puchar Świata jest na najwyższym poziomie.
Te pierwsze przejazdy eliminacyjne pozwoliły uwierzyć, że naprawdę na tej trasie się da dużo zrobić?
Tak, bo tak jechałem w sumie dosyć spokojnie, nie na wariata i byłem szybki, więc tak sobie pomyślałem, że jest dobrze, że potrafię się tutaj odnaleźć. No ale później jednak jakieś ambicje mi tutaj nie pozwoliły utrzymać tego spokoju na finały.
Tutaj decydował wybór bramek, czy nie?
No nie, tu właśnie takie doświadczenie i taki spokój właśnie i pewność siebie na pewno. To było takie kluczowe dzisiaj.
Coś czujesz, że potrzeba zmienić w jeździe na przed jutrem?
Nie, nie, ja bym to trzymał, tylko po prostu ten spokój od kwalifikacji po finały właśnie utrzymywał. Humor mam dobry, no bo właśnie jest jeszcze drugi dzień jutro i Jestem bardzo zmotywowany do tego, żeby dać siebie wszystko jutro.
Nadzieja na lepsze jutro jest i nie jest ona bezpodstawna. Przed nami kolejny slalom gigant równoległy, a więc koronna konkurencja Oskara Kwiatkowskiego. Podium w Polsce smakowałoby, myślę, tak dobrze jak zeszłoroczne złoto Mistrzostw Świata.